Cześć, jak się macie ludziska, nazywam się Weza i zapraszam was do... Ała, a ugryzłem się. Zapraszam was do P T, ale to nie jest P T, to jest Punity, czyli e, wersja P T, P T zrobiona na komputer. Jak wiecie, P T to był teaser, taki teaser gra teaserowa na PlayStation cztery Exclusive, czyli tylko na P S cztery. U kurde. I tylko tam można było grać, ale w związku, że firma Konami przerwała, e, przerwała pracę nad tą grą, to nigdy tej gry nie zobaczymy. Ale ktoś mądry był. Ale był ktoś mądry i zrobił właśnie taką wersję tej gry na P C ta. Trochę mu to zajęło, ale brawo, gra jest darmowa. Link do pobrania w opisie, możecie się pobać sami z siebie. Więc bardzo... Wow, fajnie. Gra jest zrobiona bardzo wysoka jakość, zrobiona w ultra, coś tam, coś tam. A, engine coś tam. I ja się sram. No, pierwsze... Hello! Dobra, co my tu mamy? Mamy tutaj obrazki. Tu można przyjrzeć, fajnie. Tu nawet kable były zrobione. Tam widziałem właśnie screeny, gość robił um, z tej gry, znaczy z tego jak pracował i robił ten kabel oddzielnie nawet. To było pokazane, też było bardzo fajne. Tu można podejść do tego. Nie wiem, którym tu można, chyba nie można tutaj nic działać. Ale to jest bardzo fajne. Okej, tu widzę, ktoś się palił, marnuje paperochy. Okej, i to chyba tyle, tak? Watch out, the gap in the door, this is separate reality, the only me is me, bla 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 bla. A, czyli nie mogę otworzyć. Aha. U. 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 Czyli tutaj się nie chodzi poprzez te drzwi, tutaj się chodzi w tą i z powrotem? Okej. Okej, halo? Też mogę tak pukać, co na to? Tu nie... Nie, nie chodzę szybciej. Myślałem, że chodzę szybciej przez chwilę. Cały czas dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć. Halo? Już nic? Nie masz do powiedzenia? Nic? Okej. Pójdę dalej. Sam bez siebie. Coś się stało? Nie. Coś... Okej. Nie, ja się nie boję, co wy. Kurde, myślicie, że ja mogę tak sobie chodzić to i z powrotem? U. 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 Oglądałem, bo wiedziałem, że nie, nigdy nie zagram w tą grę, dlatego oglądałem let's playe innych youtuberów i mniej więcej wiem, co się dzieje w oryginale, ale ta gra wydaje się być trochę inna niż... What? <laughs> Motherfuckers. Watch out the gap, okej. Tam światła świrują. Mamo, pomóż, mamo, ratuj, mamo, ratuj, mamo. Mamo, pomóż, mamo, ratuj. Nie mogę sprintować ni nic. Kucać też nie mogę, tylko chodzę. Światło, uspokój cycki, światło. Nie. Okej. Szkoda, że nie mogę otwierać drzwi, szkoda. Chciałem zobaczyć, co się dzieje, gdy właśnie... Eee, eee, ooh, I do not approve. O nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Eee, to nie ma wyjścia. Ty, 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 ty. Nie graj ze mną w ten sposób. Okej, okej, okej. Puknij w drzwi i zawracaj. Puk, puk, puk. To tyle. Tak jak jest zapisane, ta, ta praca jest personalna, bez żadnych, nikt mu nie, za to nie płaci, znaczy nie ciągnie za to kasy niko, od nikogo. I tak to właśnie wygląda. No. P T, e, bazowane na P T i to było P T. Mam nadzieję, że wam się podoba ten króciutki odcinek. Specjalnie nic nie montowałem, żeby pokazać wam każdą sekundę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, klikajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej, klikajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi ode mnie to tyle. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa!
Money don't matter if it feels for you. Money don't matter if you're hot, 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 hot. Money don't matter if it feels for you. I used to worry every day, now I got better things.